My3miasto.pl. To wszystko między nami.
Yo, witamy w odcinku specjalnym Skumaj Trójmiasto. Dzisiaj uczcimy jakże wspaniały nadchodzący czas, czyli koniec świata. Zapytamy się przechodniów w Gdańsku, czy przygotowali się już do tego jakże uroczystego, a zarazem bardzo destrukcyjnego dnia. Dzień dobry, jak będziecie świętować koniec świata?
A kiedy jest koniec świata?
W piątek.
W piątek jest koniec świata. Co robimy koniec w piątek?
W piątek na pewno będziemy pić.
Będziemy pić.
Jak myślisz, świat się skończy w piątek?
No, mam nadzieję taką.
A przeżyła już pani jakiś koniec świata?
Nie.
Nie. Dobra, a skąd pani wie, że ten pani przeżyje?
Pomyślę sobie, że to jest nieprawda.
Nie skończy się na pewno.
No jak to? Przecież Majowie zapowiedzieli koniec świata.
Majowie zapowiedzieli koniec epoki, a nie koniec świata.
Ludzie eksplodują.
Tak? A przygotujecie się na koniec Zawsze ktoś markotny jest w takim tłumie. No.
Nie wiem, widziałam dwie opinie, jeżeli chodzi o pogodę w internecie. Pierwsza, że będzie albo 1000 stopni, a druga albo minus 1000, więc <laughs> są jakby dwie teorie.
Tak, a jak wtedy myśli pani, jak będzie przebiegać koniec świata?
Nie wiem, mam nadzieję, że będzie ciepło, bo teraz jest zimno.
Koniec świata może być, jeżeli sam człowiek będzie tego chciał. Proszę Państwa, co się dzieje w świecie? Weźmy Koreę. Czy nie można zapanować nad tym?
Najprawdopodobniej w takich, których byśmy nawet nie spojrzeli, kiedy to się stanie. Ale byśmy nie wiedzieli.
Jak u Miłosza. Tak był wiersz taki.
A to nie wiem, bo nie czytałem.
Aha, to polecam.
21st, right?
Yes.
Probably just like any other day. They're probably not gonna think.
You're not afraid?
Not at all.
Jak świat się skończy?
Wszystkiego dobrego życzę.
Komu bije dzwon? Ten dzwon bije dla ziemi. Ziemio, uciekaj, bo niedługo zginiesz. Dzień dobry, Magda Gessler, Kuchenne Rewolucje. Jeżeli nadejdzie koniec świata, to jak go spędzisz?
Oj, nawet nie wiem.
Nie? A alkohol, narkotyki, może prostytucja?
No nie, no bez przesady, no.
No nie? W gronie rodziny i z modlitwą.
No nie, no tak to, <laughs> no chłopaki, no co.
Jak policja przygotowuje się do końca świata?
Nie za bardzo.
Nie? Nie ma żadnej ochrony?
Nie wierzymy w koniec świata.
Tak? A nie boicie się, że będą jakieś zamieszki, rozruchy?
Wątpię.
Jak będzie koniec świata, to obiad też będzie za 9 zł?
Oczywiście.
A czy jakieś będą specjalne dania na koniec świata?
Ja myślę, że w menu nic się nie zmieni.
Oliver Janiak, co za tydzień. Jak panie spędzą koniec świata?
Ja? Będziemy mieli klasową wigilię.
No na pewno powiedzieć niektórym, co się o nich myśli, żeby jakoś tak...
Żeby dopierdolić.
No.
<laughs> Czy będzie pan dalej dostarczał pocztę, jak będzie koniec świata?
Nie, nie, nie.
<laughs> Panie Jezu, czy świat się skończy? Może trzeba zapłacić, tak zawsze jest w kościele. Nie ma pani bunkru ani schronu?
Nie.
A może jakoś statek, łódkę, arkę Noego?
Też nie.
Nie planuję się przygotowywać, bo dla mnie nie będzie końca świata. Tak jest moje zdanie.
Ale tak hipotetycznie.
Nie miałbym planów. To już by nic nie pomogło.
A statek? Pan myśli o jakim statku? Może...
Jak Arka Noego, coś w tym stylu.
Ach, coś takiego. Proszę pana, no ja nie wiem, czy Arka Noego, czy w ogóle istniała.
<laughs> Koniec świata spędzę w domu, na szczęście w Zielonej Górze. Także zobaczę rodziców.
A na górze myśli pani, że nie zaleje pani woda?
To by było bez znaczenia.
No zależy, jaki koniec świata będzie.
No myślę, że w dzisiejszych czasach to raczej bunkier.
Się modlił o zbawienie.
A jeżeli nie?
A jeżeli nie, to poszedłem do knajpy pić.
Jakieś specjalne panowie takie bunkry Arki Noego?
Nie, raczej nas wypuszczą w teren, żeśmy pilnowali wszystkiego.
O, nie uciekajcie. O, tutaj tego pana. Dzień dobry. Nie ucieknie pan przed końcem świata. Mimo że wiele osób w to nie wierzy, tak zazwyczaj, jak było w Sodomie i Gomorze, tych niedowiarków spali ogień piekielny. Na szczęście my jesteśmy bardzo wierząco niewierzący, dlatego pozostaniemy na swojej arce Noego. Dzień dobry, Stefan Mylet, Deutsche TV. Chciałem zapytać, jak... A, no nie, no nie, ja nie говори.